Sposób użycia tych gadżetów ogranicza tak naprawdę tylko Twoja własna wyobraźnia. Mam tu dwa rozwiązania od zbitej szybki. To uchwyty magnetyczne dla Twojego iPhone'a. Pierwszy to magiczny ring. Jest przyklejony na supermocną taśmę, więc idealnie sprawdza się na stałe, na przykład w aucie. Dzięki MagSafe telefon trzyma się pewnie. Mam go zawsze na widoku, mogę bezpiecznie zerknąć na nawigację, odebrać rozmowę w trybie głośno mówiącym, czy wygodnie przełączać muzykę i podcasty. W pudełku jest nawet zapasowa taśma na przyszłość. A jeśli potrzebujesz mobilności, wybierz magiczny zasysacz. To uchwyt z aktywną przystawką, przykładasz go do dowolnej płaskiej powierzchni, na przykład do kafelków w kuchni, i on sam się przysysa. Ma wbudowany akumulator ładowany złączem U S B C, a dioda pod spodem mignie na czerwono, gdy trzeba go naładować. Co ważne, system cały czas czuwa. Jeśli wykryje luz, automatycznie odsysa powietrze i przywiera jeszcze mocniej, więc nie ma obaw, że telefon spadnie. A żeby go zdjąć, wystarczy wcisnąć guzik z lewej strony. Oba te gadżety dorwiecie stacjonarnie w salonach Zbitej Szybki oraz online na Zbita Szybka Shop.